Witam w kolejnym odcinku z Final Fantasy dziewięć. Słuchajcie, no jesteśmy oczywiście w teatralnej dzielnicy i musimy zdobyć trzy potki, trzy magiczne potionki, dzięki którym być może wyleczymy regenta Cida. Hej, czy to nie... E... Tak, to on. Ej! Jak leci, kolego? Hej, jesteście tą parą z Burmecji. Jeszcze raz dzięki za pomoc w Burmecji. Ach, to nic takiego. Cieszę się, że twój mąż ma się lepiej. Tak, noga wyzdrowiała, dzięki tobie. To był koszmar, ale na szczęście dotarliśmy tutaj. Kilku naszym przyjaciołom też się udało, ale mówili, że wielu umarło po drodze. Ojej. Zbiórka. Freya! Miło cię znów widzieć. Mnie również, dobrze, że wam się udało. Tak, to była długa podróż, ale jakoś tu dotarliśmy. Chciałbym, by Dan i pozostali, pozostali też tu byli. Straciliśmy wielu przyjaciół. No tak. Ale nie możemy się poddawać, trzeba patrzeć w przyszłość. No Freya, co zamierzasz teraz zrobić? Zidane i ja, Zidane i ja i reszta drużyny będziemy szukać Kuji. A wy? Przegrupujemy się i mamy zamiar zabrać się za odbudowę Burmecji. Wielu naszych kumpli jest rozproszonych po kontynencie. Mieliśmy nadzieję, że do nas dołączysz. Och. Przybędę do was, gdy już spełnię swój obowią- obowiązek. Do tego czasu zajmijcie się wszystkimi. Jasne. Życzymy powodzenia. Dziękuję. Gdyby tylko Sir Fratley tu był. Tak. Och, prawda, chcę ci coś pokazać. Możemy? Hmm. Hej, chodźcie. Już. To nasze dzieci. Nie sądziłem, że dotrzymam, ob- o, że dotrzymam ob- obietnicy. Kto to, tato? Mój wybawca. Och, co to wybawca? Wybawca to bardzo ważny przyjaciel. Och, też chcę wybawcę. On jest fajny. Hehehe, <laughs> lubię te dzieciaki. Kiedyś wrócimy do Burmecji. Teraz próbujemy wszystkich zebrać razem. Odbudowa naszego domu zajmie mnóstwo czasu i wysiłku. Możemy już iść? Jasne. Musimy go odbudować dla naszych dzieci. Musisz do nas wpaść, gdy już skończymy. Tak, w końcu jesteś naszym wybawcą. Na pewno was odwiedzę. Okej, moi drodzy, słuchajcie, no pierwszy potek, z tego co pamiętam, można tutaj zdobyć. U tego malarza. Zapytaj o napój. Samozwańczy artysta Michał, nie słyszałem o nich. Jeśli znajdziesz to w mojej pracowni, możesz sobie wziąć. Dobra. W którejś z szuflad to było, chyba tak mi się zdaje. Lazulit, poczekajcie. Mamy dziwny napój. <laughs> Pierwszy składnik. Bardzo szybciutko poszło. E, drugi także jest tutaj. Więc spokojnie sobie zaraz go zdobędziemy.
No dobra, oczywiście drugi napój ma, słuchajcie, Cina, który odbudowuje tutaj z Markusem i chyba resztą ekipy naszą kryjówkę. Tak myślałem, że, e, tak myślałem, tu jesteście. Zidane, nic ci nie jest? Słyszałem, że zostałeś ciężko ranny. Możesz chodzić, to dobry znak. Tak, jakoś przeżyję. Rozmawiałeś z Blankiem? Tak, spotkałem go w zamku. Co tutaj robisz? Wpadłeś tylko się przywitać? Właściwie to mam małą prośbę. Masz może niezwykły napój? Tak. Super, pożyczysz mi go? Jasne, zaczekaj. No Zidane, wrócisz do nas kiedyś? Nie wiem, pomyślę nad tym, gdy wszystko się uspokoi. Nudno tu bez ciebie. Proszę. Niezwykły napój. Do czego ci on potrzebny? Do odczarowania Cida. Dzięki. Stój! Chciałem jeszcze wam pokazać statek. Zaraz tam wrócę. Dobra, poczekajcie. Sprawdźmy to. Przy okazji wezmę wszystkie skarby jeszcze raz. tysiąc dwieście siedemdziesiąt trzy gil. Statek powinien tu być. Czekajcie, to jest ten statek? On powinien chyba gdzieś wisieć, tak mi się zdaje. cztery tysiące osiemset dwadzieścia sześć. Wydawało mi się, że on tutaj gdzieś powinien wisieć. Słuchajcie, ale to jest ten statek? <laughs> Dziwne. Może dopiero będzie wisiał. Jak będzie odbudowana ta siedziba. No dobra, cóż. Muszę jeszcze coś zobaczyć. Nie mam innych napojów. Ciężko będzie nam to naprawić. Nie, nie mam żadnego napoju. Dobra, wiem, że nie masz, tylko nie to chciałem zrobić. Porozmawiaj. <laughs> Okej, dobra, wracamy, słuchajcie. Idziemy teraz do głównej dzielnicy. Przy okazji zdobędę kolejną monetę Stellazio. Bo już w tym momencie będziemy mogli chyba ją o, e, wyciągnąć, zdobyć. Jak wiecie, została tylko jedna dzielnica jeszcze, ta druga została przemysłowa, chyba została zniszczona. Dzielnica handlowa jest, teatralna, a przemysłowa została zniszczona już wcześniej. Nie ma tam już dostępu i nie będzie.
I nie będzie już tej dzielnicy. Natomiast ta dzielnica, słuchajcie, tutaj oczywiście same sklepy praktycznie są. Okej, lecimy. I tutaj powinien po lewej stronie być ten... Ta moneta. Jest strzelec. Okej, kolejna moneta Stellazio, super. To już będzie chyba dziewiąta. Zostały nam jeszcze trzy. Do nich także dojdziemy spokojnie, spokojnie. Pójdę jeszcze zobaczyć, wiecie co, do sklepu z bronią. Tak mi się zdaje, że... Tutaj w tym miejscu oczywiście zdobędziemy kolejny napój. Kolejny napój ma ta dziewczyna w tej białej sukni. Ale właśnie chcę najpierw zobaczyć, czy czegoś nie ma tu. Zapytaj o napój, nie porozmawiaj. Okej, koralowy miecz. Mamy, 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 mamy. Nie mamy magicznej rakiety. Hmm, no to bierzemy. Leczący kij jest, dobra, le jest. O, cyprysowy kij, super. Nowa różdżka dla Viviego. Mytrylowy widelec, kolczatka, opaska chimery, jedna tylko. Dokupię jeszcze jedną. Rękawice gromu, aż cztery. Ha. Turban. Opaska mantry. Ciemny kapelusz. No jest troszeczkę nowych rzeczy. Złoty hełm jeden. Magiczny płaszcz jeden. Kaftan przetrwania. Brigandine. Mytrylowa zbroja. Zbroja płytowa. Okej. Pewnie coś można też syntezować. Zaraz sprawdzę to. Zaraz to sprawdzę. Ej, nie to, nie to, nie to. Porozmawiaj. Łącz. Yy, tak, to mamy, słuchajcie, super. To jest, jest. U, pierścień Madajny, czyli jednak tego nie mam pierścienia, bo tutaj już mam wszystkich członków. Dobrze by było go zrobić. Kościana bransoleta i gwiezdny kij. Poczekajcie, zaraz. Kolczyki duszka są. Wstawka, pierścień odbicia, łańcuch, upierzone buty, czarny pas, perłowa szminka. No to kupię później. Okej, zróbmy ten pierścień. Gwiezdny kij. Kupię jeszcze ten gwiezdny kij i to wszystko, żeby był po prostu. A chyba powinien być tutaj w sklepie.
Porozmawiaj. Dobra, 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 czekajcie, czekajcie. Leczący kij. A, nie ma chyba. <laughs> Był w innym sklepie. No dobra, trudno. Ale mam te przedmioty z syntezy wszyściutkie, więc okej. Dobra. Zapytaj o napój. Piękny napój? Tak, mam go. Gdzieś go tu miałam. Oto i on. Weź go sobie, jest za stary, by go sprzedać. <clears throat> To już wszystkie. Wreszcie mogę wrócić do zamku i pójść do Cida. No to wracajmy. No to wracajmy. Fajnie, Stellazio mamy, słuchajcie, z ważniejszych przedmiotów wszystko tutaj mam. Yy, kupiony ekwipunek, przynajmniej jedną sztukę każdego mam, więc każda postać, jeśli się czegoś wyuczy, no to później może założyć ten przedmiot i także się yy, nauczyć. Kolejna oczywiście postać. Yy, Zamek Lindblum, wracamy. Potki są, moneta jest, zbroje są, miecze są. Nic, nie pozostało nam nic innego, jak odczarować Cida. Próbować odczarować, bo czy go odczarujemy, to się zaraz dowiecie. Okej, okej, lecimy. Tędy. I na górną salę. Do górnej sali czy tutaj? Kurczę, już nie pamiętam. Na wszelki wypadek pójdę tu. Zobaczyć. Żeby później nie trzeba było wracać. Ale chyba jednak nie. Chyba jednak... Właśnie przy okazji. Nie sprawdzałem Mogneta. Styl, e, Stiltzkin u mnie był. To chyba już czytałem. Odwiedził mnie Stiltzkin. Powiedział, że znalazł bardzo ciekawe miejsce, a potem odszedł. Chciałbym, by został dłużej, Kupo. Gdzie on właściwie poszedł? Zawiadom mnie... Tak, to chyba czytałem. Cieszę się, że odbudowują Lindblum. Nie lubię Fossil Ro. Mogę cię o coś prosić? Pewnie. Dobra. To już czytałem. Zapiszemy, bo chyba dawno tego nie robiłem. Ostatni sejwik, nie wiem, czekajcie, w Aleksandrii był? Tak, w zamku Aleksandrii. Szkoda by było to wszystko stracić. Ile mamy na liczniku? dwadzieścia sześć godzin już gry, dwadzieścia sześć i pół godziny prawie. Więc nieźle, nieźle.
Dobra, czyli idziemy do sali tronowej. Tam wszyscy będą pewnie czekać. O, zobaczymy, tą miksturkę pewnie doktor Todd zmiesza. Ale tak jak mówił, nie można brać tego na poważnie, ponieważ ta, ta księga traktująca o odczynianiu uroków była troszeczkę w żartobliwy sposób napisana, więc może być to po prostu żart i tyle. No zobaczymy, zobaczymy. Teraz tak, na górne, na dolne piętro. Nigdy nie wiem, nigdy nie wiem. No ale zobaczymy. E, na górne. <laughs> Jednak na górne. Ojejku, no dawaj. Chodź śmiało, tak, tak. Za każdym razem trzeba się ich zapytać, inaczej <laughs> nas nie wpuszczą. Okej. Hej, mamie! Zamie- e, zmieszałem trzy napoje w tej butelce, tak jak mówiłeś. Doskonale, zaraz to wypróbujemy. Jest pan gotów? Och, co mi tam dawaj. Oby zadziałało. Dobra, zaczynamy. Rety. Zadziałało? Hmm, coś jest nie, coś jest nie tak. Rech. Rech? Nie zadziałało. <laughs> Wielkie nieba. Regent zmienił się w żabę. <laughs> O rany, teraz nici z nowego statku. Wystarczy, żadnych napojów, żadnych lekarstw. Musimy znaleźć Hildę. Zbierzcie wszystkich w sali obrad. Wszystko na nic. Dziękuję za przybycie. Regent ma coś ważnego do zakomunikowania. Teraz jest z żabą? Chciałem na powrót stać się człowiekiem, ale nie wyszło. Wiemy, że Kuja jest kluczem do naszego przeznaczenia. Musimy go znaleźć za wszelką cenę. Ale nie mamy statku. Możemy użyć statku skradzionego w Aleksandrii. Artania, rozkaż Zeboltowi, by przygotował statek. Tak, panie. Więc gdzie się udajemy? Wciąż nad tym pracuję. Mówił pan, że na statku Kuji byli też, byli też czarni magowie. Może dowiemy się czegoś w wiosce czarnych magów. Hmm, wciąż nie mogę uwierzyć. Dlaczego byli na statku Kuji? Czemu? Cóż, zgadzam się, powinniśmy wybrać się do wioski czarnych magów. Doskonały pomysł, mistrzu Vivi. Królewno, też chcesz płynąć? Oczywiście, że chcę. Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Bez obaw, zaopiekuję się nią. W porządku, ruszajmy do wioski czarnych magów. Spotkamy się na statku, jest w porcie na parterze zamku. <laughs> Okej. E, nic za darmo, zobaczmy. Co to za konstrukcje? Świeże pikle Gysahl są przepyszne. Przepyszne? Masz pyszne jedzenie? Świeże pikle Gysahl są przepyszne. Tak, te pikle są bardzo smaczne. Co? To jedzenie? Nigdy nie widziałeś pikli? Nie widziałeś pikli? Nie, do teraz. Jeszcze sporo muszę poznać, sporo muszę posmakować. Tak, polecił mistrz. No to powinieneś spróbować pikli, na pewno ci zasmakują. Dobra, zjem. <laughs> Babka zbankrutuje przez nią. Dobra, musimy udać się, słuchajcie, do bramy wylotowej. Bramy chyba smoka, znaczy smoka to jest w drugą stronę, ale my udamy się do portu. Też tam na samym dole to jest parter. Statek, który dostaniemy, to jest statek wodny. On nie lata, <laughs> niestety, jeszcze. Ale będziemy mogli przynajmniej przepłynąć na inne kontynenty już teraz bez problemu. Nie będziemy musieli jakimiś tam tunelami chodzić. Na trzy kontynenty możemy się dostać. Na jeden kontynent nie da rady, ponieważ nie ma żadnych e, plaż, na których można wylądować. Niestety, jest otoczone skałami. I tam można się tylko dostać poprzez latający statek, ale to dopiero później. Później, później, później. Ok, statek jak widzicie tutaj to jest chyba niebieski narcyz, tak mi się zdaje. Regent czeka na pokładzie, na pokładzie, na pokład wejdziesz po drabinie. No co ty nie powiesz? Dobrze. I tak jak mówił, pierwszy nasz cel to jest wioska czarnych magów. Oczywiście ja tutaj troszeczkę sobie teraz pozwiedzam sam, ponieważ, moi drodzy, chcę znaleźć czokografy. W tej chwili mogę bardzo dużo czokografów znaleźć. Wszystko oczywiście nagram, gdzie są te czokografy. I, i moi drodzy, ruszymy oczywiście do tej wioski. Tutaj troszeczkę rzeczy jeszcze pozwiedzam, znajduję. Co będzie coś ważniejszego, to oczywiście pokażę, żeby nie było. No ale okej. Mam nadzieję, że zdołamy tym, tym tam dotrzeć. Znowu cię znaleźć. Quina, co ty tutaj, co ty tutaj robisz? Gdzie ty pójść, Zidane? Wszędzie chodzić i cię szukać. Kto to, twoja nowa dziewczyna? <laughs> Zmęczone od Madain Sari pokonywać, pokonywać góry, przemierzać ocean i wciąż walczyć. Hej, jej, musiałeś mieć ciężką przeprawę. Ty także płyniesz, Blank? Tak, poproszono mnie. Kto? Szef oczywiście, ale to nie jego pomysł.
To był mój. Potrzebowaliśmy kogoś, kto zajmie się statkiem, gdy dotrzemy na miejsce. No i jestem wam coś dłużny, więc się zgłosiłem. Nie jesteś nam nic dłużny. Ona mówi, dobra kotwica w górę. Hej, Quina uwielbia żaby, więc lepiej uważaj. Może ją zjem? Nie przejmuję się tym, jako oglop miałem więcej wrogów. A przy okazji, jeśli zechcesz zmienić drużynę, zwróć się do mnie. Dobra, możemy odbijać. Płyniemy do wioski czarnych magów na zewnętrznym kontynencie. Dobra, wciśnij select, gdybyś chciał sprawdzić położenie. Yy, tak, na pewno Vivi. Czyli tak jak mówiłem, moja standardowa drużyna, którą zawsze walczyłem. Vivi, Steiner oraz Freya. No, Dagger nie ma sensu teraz brać, bo <clears throat> większość jej ataków będzie chybiać. Eiko można się zastanowić jeszcze nad tym, bo jest dosyć mocną, białą, mocnym białym magiem. A Maran też jest dosyć dobrą postacią. Znaczy wszystkie są dosyć fajnie zbalansowane. Queeną chyba najmniej lubię grać. Ale chcę zostać przy tych postaciach. I tak będę musiał później zmieniać, ponieważ będą dwa miejsca, w których będziemy musieli magów wypieprzyć. Bo oni się na nic tam zdadzą. Błękitny narcyz. No i mamy oczywiście naszą łódeczkę, moi drodzy. W końcu swobodne podróżowanie po świecie. W końcu, w końcu, w końcu. Teraz będę mógł się dostać do różnych miejsc. Ok, tutaj jest las Chocobo chyba niedaleko. Quimarsh jest tutaj. I tam bym się najpierw udał, bo chcę złapać te żabki. Ale okej, wiecie co, skończymy sobie w tym miejscu, moi drodzy. Nie wiem, jaki odcinek będzie następny. Być może będzie to już Wioska Czarnych Magów, a być może będę chciał jeszcze coś tutaj pokazać, więc do zobaczenia. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę i zapraszam was na kolejny. Trzymajcie się, cześć!